Na festiwalu zaśpiewało blisko 30 solistów, wystąpiło też ponad 20 zespołów.
To wyobraźnia maluje moje sny.
W kategorii solistów szkół podstawowych pierwsze miejsce zajęła Marta Werens ze szkoły nr 5. Wśród gimnazjalistów i uczniów szkół ponadgimnazjalnych najlepiej zdaniem jury zaśpiewała Jolanta Pytlińska. W kategorii zespołów ze szkół podstawowych pierwsza nagroda przypadła zespołowi Oktawa ze szkoły nr 4 w Bolesławcu. W kategorii gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych zwyciężyło trio wokalne Tiara, Magda i Ines z gimnazjum w Nowogrodźcu. A Grand Prix festiwalu trafiło do zespołu wokalnego Szkoły Muzycznej w Bolesławcu.
Przecież jest nasz świat czasami duży humorem.
Uczestników festiwalu oceniało czteroosobowe jury pod przewodnictwem Anny Piwowarskiej, specjalistki od emisji głosu, dyrektor Młodzieżowego Centrum Kultury w Legnicy.